W tej lekcji zajmiemy się kolejnym poleceniem na liście, mianowicie wytłaczanie indywidualne. Standardowo, jeżeli zaznaczymy jakąś grupę face'ów i skorzystamy ze skrótu E, to odwołujemy się do polecenia wytłaczania regionu. Dzięki temu mogę teraz zaznaczyć jakiś face, przesuwać go, jest on połączony komponentami z pozostałą grupą. Jeżeli jednak skorzystamy z wytłaczania indywidualnego, to zauważymy, że w tym przypadku wszystkie face'y są niezależne. Także możemy je niezależnie wskazywać, przesuwać i nie są one połączone komponentami z tym, co znajduje się obok. A ja skorzystam z kontrol Z i cofnę operację. OK. Przejdę do trybu obiekt, usunę ten obiekt i skorzystam ze skrótu Shift A, Cube, tabulator, czyli edycja, Ctrl Tab, przejście do face'ów i skorzystam z wytłaczania indywidualnego. W ten sposób uzyskuję taki rezultat. Dodatkowo podczas wytłaczania uzyskujemy dostęp do kilku opcji, które towarzyszą danemu poleceniu i za ich pomocą przykładowo możemy wykonać dodatkową operację, odwołując się do edycji proporcjonalnej. Także włączamy edycję proporcjonalną, możemy zmienić krzywą, która towarzyszy tej edycji i wprowadzać jakieś swoje wariacje. Jeżeli dodatkowo byśmy chcieli wpłynąć na skalowanie teraz zaznaczonych face'ów i skorzystamy ze skrótu S, no cóż, to uzyskujemy taki rezultat. Także w tym przypadku musimy zmienić odpowiednio pivot. Klikamy w tym miejscu i wybieramy indywidualne. Powiedzmy Origins, skalowanie i uzyskujemy taki rezultat. Aha, pamiętajmy także, że operacja wytłaczania indywidualnego znajduje się również pod skrótem klawiaturowym Alt E. W tej sytuacji oczywiście musimy zaznaczyć kilka face'ów. Korzystamy ze skrótu Alt E i Individual.